Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotrek Fix z tej strony, czyli Piotrek Fisner. Parę dni temu weszły nam pola chwały, gildyjne pola chwały. Każdy znalazł się w jakiejś lidze, tutaj akurat ja jestem w gildii jednoosobowej, dlatego i w rozkwicie, tak, dlatego znalazłem się wyłącznie w miedzianej lidze, tak. Wejdźmy sobie do tych pól chwały. No i zauważmy, że wylądowałem, to jest, może kliknijmy sobie w tym miejscu, można klikać albo nad tym czymś i teraz można sobie, prawda, tutaj zobaczyć, co tutaj się dzieje, tak? Aktywność członków w tym miejscu jest, czyli ja i ranking, tak? Także tylko pod wyprawy gildyjne sobie stworzyłem gildię, w której tak naprawdę nic nie robię oprócz wypraw. <laughs> Raczej no tam jakieś drobne rzeczy, nieważne, tak? W każdym razie w rankingu jestem na pierwszym miejscu. Specjalnie dla Was tutaj do tego nagrania zdobyłem sobie dwa sektory, dwie prowincje plus jedną, którą miałem zaczynając tutaj, także mam dwie. No i teraz kończę tutaj sobie, prawda, w tym miejscu brakuje mi troszeczkę, żeby zdobyć tą centralną, tak? Czyli zobaczmy sobie tutaj jeszcze 188 punktów na godzinę się zbiera, łącznie mam punktów chwały 5278. Tak, tutaj nie wiem, czy nagrody są, jest napisane. 13 razy dostanę fragment budynku, zestaw honory statusu, tak, i dostanę tyle punktów dla gildii w potencjale. Teraz to jest bardzo fajny budynek, także jak klikniemy sobie znowu tutaj na nim, trzeba zebrać go 200 sztuk aż, ale jeżeli ktoś robi naprawdę, szczególnie w aktywnej gildii, jeżeli ktoś robi, to naprawdę można to zbierać fajnie. Na dzień dobry dostajemy na obszarze 3 na 4 niedużo, bo dostajemy tylko 2 punkty rozwoju, tam monet to nie liczę, i 10 towarów do skarbca oraz 105 punktów, czyli więcej niż Galeria Sław, tak? Nie ukrywajmy, no bo Galeria Sław daje, ma obszar 3 na 3, czyli tylko sobie o kilka kratek więcej, tak? Czy mniej, przepraszam, bo ma 9, a tutaj jest 12, tak? Czyli tylko i wyłącznie 3 kratki różnicy, ale, prawda, nie daje 105, daje dużo, dużo mniej, czyli opłaca się ten budynek, jeżeli chcemy rozwijać gildię, no ja akurat tutaj nie chcę, ale jak chcemy, to w tym momencie tak się opłaca. Natomiast bardzo fajnie się dzieje, kiedy ulepszamy ją na maksa, czyli kiedy faktycznie będziemy aktywni, faktycznie będziemy pomagali, to już ten obszar nam daje 12, przepraszam, nie 12, 6 punktów rozwoju, tak, więcej monet, już 50 towarów i już 175, także jest to bardzo, bardzo dużo tak naprawdę w porównaniu do zwykłej Galerii Sław. No a to jest to, że jeszcze, prawda, to jest tylko jeden zestaw, tak? Także możesz sobie dokonać wyboru, jeżeli mamy już jedną na maksa, a cały czas bierzemy udział aktywnie, także opłaca się moim zdaniem brać udział chociażby dla tego fajnego budynku, żeby go zdobyć, bo na pewno nie każdy będzie miał taki budynek w mieście, tak? Teraz Ja tutaj mam 3 prowincje, tutaj jakiś kolega z jakiejś gildii, piękny miś, tak, wziął sobie i też już ma 2, ma 63, ja miałem 88, jakoś tak na pierwszym, także no tutaj akurat nie ma ten, może dlatego, że ma drugie miejsce, to ma gorzej. Zobaczmy sobie, zdobył 8 na 40, tak? Ja tutaj zdobyłem ile? 102 w tej chwili, jest to 28 na 40. I teraz tak, poprzedniego dnia miałem już bardzo duży opór. Tutaj widać, że mój opór jest 20, teraz 220 albo mnożnik negocjacji razy 5, tak, kara do ataku. To teraz ja tutaj atakując, o, mam plus 220, tak, to jest już bardzo, bardzo dużo. Ja na przykład teraz atakując, powiedzmy sobie, tym powinienem przegrać, tak w teorii, tak, zobaczmy sobie jedna konfiguracja, druga, trzecia wojska. Zobaczymy, że już jest bardzo ciężko nam z 220 jak gdyby pokonać armię, straty są bardzo duże albo całkowite, tak? Że nie można ciężkim plus łotrami. Spróbujmy sobie jeszcze artylerią, tak? Samą artylerią. Też jest porażka, tak? Widać jest po prostu już no bardzo dużo. Ja mam, nie mam 220, tak? Ja co mam? Ja mam 249, tak? Także szybkie, jak podejrzewam, weźmiemy, dowalimy tutaj łotrów, to może mamy jakąś szansę, jakąś tam szansę, żeby z tym wygrać. Bo jak widać standardowo, tak jak się bije, to no niestety to odpada. Tutaj wygram, czy wygrałem, tak? No ale to mówię, to wiedząc jakie wojsko przeciwko jakiemu, inaczej bym po prostu nie dał. Teraz przyszedł nam tylko jeden punkt, było 28 na 29, tak? Teraz tutaj w tym miejscu było widać, że wskakuje. Natomiast kiedy negocjujemy, będą dwa punkty, tak? Także jak weźmiemy sobie po kolei, no, obojętnie, żeby tylko uzupełnić, czego mam więcej. No nie mam dużo, bo już tamte dwa sektory zdobyłem, tak? I teraz, żeby zdobywać cały czas, musiałbym przejść do innej epoki, bo nie mam zadań powtarzalnych tutaj odblokowanych, nie mam skąd towaru brać, albo musiałbym kupować, albo jakieś budynki stawiać, żeby mieć te towary. Także tu odpada mi. Dobra, ale jeszcze nam zostało, my tu gadu gadu, a tu Moskal we wsi stoi. No to weźmy sobie jeszcze raz tego, może się uda. Zobaczmy. Nie przyszło, czyli jest kicha. Przegrałem, tak? Poddaj się, spróbujmy jeszcze jedno, żebyśmy zobaczyli, bo jest 29 na 40, żeby było widać, że jest 31, tak? Jak już tutaj, dobra, zróbmy po kolei, mi się nie chce. Ja tutaj nie potrzebuję mieć pierwszego miejsca, no dobra, nie bierzmy tego, no bo mamy wszystkich pozostałych, będzie 4, czyli będzie raz, dwa, 3, 4, a tutaj jest wykorzystana cegła, także nie ma sensu, głupotę bym zrobił. <clears throat> Ok, czyli mamy kwarc, tam szkło tutaj. Teraz musimy w takim razie zioła tutaj, a sól weźmiemy tutaj. Wygraliśmy, tak będzie plus 2. Nie, o plus 1 jest, widzicie? Czyli raz jest przyznawane 1, raz są przyznawane 2 punkty. Aha, przepraszam, czyli jest, dobrze, tam jest 1, ale tutaj jest. Było 29 na 31. Czyli jak widać, negocjując dochodzą 2 punkty. Kiedy bierzemy i walczymy, dochodzi nam 1 punkt. Tak? Czyli walki są niżej, tak samo jak w wyprawach, są niżej kalkulowane. Jeżeli chcemy, prawda, mieć więcej punktów albo szybciej zdobywać sektory, no to warto jest jednak przenegocjować, tak? Tylko jest coraz trudniej, tak? Także to jest też no nie zawsze, nie dla każdego. Dobra, czyli mamy tak. Mamy tutaj szkło, no i teraz jest pytanie, weźmy po kolei. Może się udało, może nie. Udało się, no i super. Skąd wiem, bo tutaj się ten plusik zrobił. Tak, no i teraz zobaczmy 33, czyli jeszcze nam brakuje 7. A jaki atak już teraz by był? 280, czyli jaki to jest mnożnik ataku? Razy 5. No także to jest już tutaj kiszka nam. Zobaczmy, towarów powinno teoretycznie starczyć, zależy jak jeszcze się uda, ale no wczoraj miałem takiego pecha normalnie. O, kwasowy był. PH 1 był chyba. Tak mi nie poszło wczoraj. Tyle razy próbowałem zdobyć. Naprawdę natraciłem tyle towarów. Nie wiem, czy nie po 200 każdego straciłem, żeby tylko, kurczę, żeby tylko się udało. Chciałem wam nagrać, żeby teraz tutaj przy finalnym nagraniu, znaczy przy nagraniu, prawda, jak widać, dostaje się te fragmenty tego budynku tam. Jeszcze mamy 5 i 3 razy muszę jeszcze zrobić, tak, no bo negocjacje są po 2. Także tyle, co ja się wczoraj namęczyłem, to powiem wam szczerze, gdybym wiedział, że się tak tyle namęczę, to bym w ogóle tego nie robił. <laughs> Naprawdę. Gra nie warta świeczki, jak to się mawia. Patrz, może się uda, bo to jeszcze 300, także to chwilę może potrwa, nie, w minutę tego się nie upyka. Zobaczmy sobie tutaj tak, tutaj cegła, tutaj tak. Okej, trafi, nie udało się, no trudno. Tak, poddaj się. Dobrze, nie ma prób, o które trzeba płacić. Tak, jest 300, tak, no. Nie mam więcej do ataku, także nie mam co szaleć. Nic na to nie poradzę. Tak, jeżeli ktoś ma to robić dla gildii, to musi mieć naprawdę zasoby konkretne.
Nie da się tego ukryć. Jeżeli to robić dla siebie, no to powiem szczerze, ja bym nie robił. Osobiście bym tego dla siebie nie robił. Po co? Po ten budynek? No mogę mieć fajny budynek. Jak jest się w gildii, to jest coś innego. 37, także jeszcze brakuje nam 3. Idealnie by było jedną walkę, no ale nie zwalczę tego, bo to już jest za duży atak przeciwko mnie. A tutaj na tą chwilę nie rozwijam dalej ataku, nie mam takiej potrzeby. Czego najwięcej? Tego jest najwięcej. Dobra. No i to jest taka sytuacja właśnie, w której nigdy nie wiadomo. Zostało to, zostało to. Bierzemy pierwszy, trudno, nie udało się. Dobra, okej. No to jeszcze potrzebujemy jedną wygraną. Tak mówię, o i w końcu się wygrało jakieś pery, bo tak wygrywamy pery. No nie ma ich dużo, także też granie tylko dla samych perów to na pewno się nie opłaca. Chyba że nam brakuje, chcemy dorobić do czegoś, no nie wiem, mamy ruszta czy coś, to wtedy takie coś się naprawdę bardzo przydaje. To są darmowe pery na ruszta idealne, dosłownie idealne. To je się trafia dość, dość często. Ja to się dziwię, że tylko raz weszły, ale za to tych planów tamtego budyneczku weszło dużo, także każdy kij ma dwa końce, jak to się mawia. No i ostatnia próba, no i teraz ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, tak? No nie udało się, trudno. Nie udało się, może teraz, a może się nie uda, no bo nam brakuje naprawdę tylko 39 na 40, brakuje tylko jednego. Ja zawołam żonę, żeby mi żona znegocjowała, ona to lubi negocjować. To... Daj mi, daj mi, było. Daj mi, ja lubię. Ale ja mam szybką walkę na wszystkich światach, także tylko mogę jej dawać na jednym świecie, żeby się trochę pobawiła. Bo na reszcie jest tylko wszędzie szybka walka, że się żonka nie może za bardzo pobawić. No i teraz co tutaj wsadzić? No co tutaj wsadzić? No suszone znowu wsadzić, tyle ich wsadzałem, było niedobrze, to znowu je tutaj wsadzić, no kurczaki pieczone, no wstawię to, no nie wiem. O, udało się. No i super. Dobra, tak, no i teraz jest 3,95 odliczanie, tak, czyli 4 godziny jest pod naszą tutaj ochroną. Teraz można dostawić budynek dodatkowo jeszcze, tak, no bo tutaj mamy pierwsze, wejdźmy sobie teraz tutaj na, mamy 290 na godzinę, tak, 5278 punktów chwały w tej chwili, 290 na godzinę. Teraz ja mogę sobie do końca już, prawda, te 10 dni jak tam jest, to tam 8 dni zostało, mogę sobie już nic nie robić. Teraz te punkciki fajnie sobie lecą, mogę koledze na przykład na złość zabrać, tak, no mogę mu to zrobić, ale równie dobrze ci pozostali tutaj nic nie robią, bo to są też gildie jednoosobowe.
Tak? Oni nic nie robią, to po co mu to zabierać? Niech sobie zdobywa chłopak. A co tam? Przecież to kosztuje dużo zasobów. Jeżeli ja mam raz, dwa, trzy, cztery, tak? 4 prowincje, jeżeli ja mam i wiem, ile to kosztuje zasobów, to chłopak, który naprawdę, on nie ma takiego miasta jak nawet ja, Dank, ma 88 tysięcy punktów, ma, kurczę, muszę wyłączyć i włączyć. Mam taką myszkę, która po prostu nie chce ten. Tak, chłopak nie ma arki. Chłopak nawet OBS-a nie widzę żadnego, ma tylko Zeusika sobie i on sobie daje radę, to po co go męczyć? Ma dwie galerie sław biedak, tak mu zależy, żeby mieć więcej potencjału, a nie siedzi w żadnej gildii wieloosobowej, no to troszeczkę kontrowersyjne podejście, no ale jeżeli to jest coś, czego chce, to okej, ma większą, podejrzewam, obronę, nie no, może nie ma większą obronę miasta ode mnie, ale ma jakąś obronę miasta, gdzie ja wolę zbiory na czas. No po co takiego chłopaka męczyć tutaj, prawda? Jak mnie tam koszt wojska to mnie interesuje, bo ja sobie w ciągu doby robię wyprawy na przykład, tak? Towary, no to wpadają z ZH, wpadają z tego, to niech sobie ten, dopóki on mnie nie zacznie atakować tak naprawdę, no to dopóty ja nie mam nic przeciwko niemu, nie? Także niech sobie dojedzie tutaj do środeczka, potem może sobie też robić dalej kolejne. Ja mogę sobie zacząć atakować tego, jeżeli będę chciał. Tak, tutaj mam 360%, także nie dziękuję, poczekam do jutra, <laughs> niech się zresetuje. Już będzie jutro, to już będzie ok, bo wtedy będzie to mnie kosztowało taniej, wtedy będę mógł sobie przejąć. Kolejny tutaj da mi 158, tak, ten mi daje 102, ten daje 118, ten mi daje 70, no ten mi nic nie daje, także tak to jest. A gdybym jego przejął, tutaj ten jest z 84, no po co ja mam go męczyć, przejmować? Tego jest 199, to jest po co, tak? Tego nie mogę przejąć, no bo nie jestem koło niego. Ten jest 158, czyli opłacałoby mi się przejąć tego, bo ma 199, tak? Faktycznie, ale wtedy on jakby tutaj doszedł, to by mnie pewnie chciał atakować, czego jak zajmie mi ten, to ten jest nadal mój, także to nie jest tak, że on mnie rozdzieli i już w tym momencie ja zgubię połączenie i tą resztę tracę. Nie, nie, nie. Tu jest tak, że jeżeli mi zdobędzie tego, tak jak w wyprawach, znaczy tak jak w GVG, tak, zdobędzie tego, to ten, tylko z tym, że mój sztab jest na stałe, nie, sztab się nie przenosi tutaj, tak? To jest ta różnica pomiędzy GVG a tym. Natomiast punktów jest dużo więcej niż prawda, w GVG. No i walczymy te parę dni, nie musimy walczyć całego tygodnia, jeżeli nie chcemy, a i tak fajny punkt się zdobywa, bo jak klikniemy sobie tutaj, czy w tym miejscu, tak? Podejrzewam, że awansuje przez to do ligi kolejnej, <laughs> niechcący, no ale trudno, no awansuje to awansuje, tak? Także Zdobywając to, wygra się 54 600 punktów potencjał dla gildii. No i teraz przeliczmy sobie, że na 2 tygodnie, tak, to 54 600, 54 600 podzielone na 14 dni, 14 dni to się równa 3900 na dobę. A ja pamiętajmy, że jestem w rozkwicie, czyli moja każda galeria sław, Hall of Fame, Hall of Fame FOE, tutaj proszę bardzo, daje mi High Middle Ages, zaraz się przekonamy, bardzo małe, śmieszne ilości, tak, także tego potencjału jest naprawdę High Middle Ages, tutaj proszę bardzo, to jest 22 na dobę, tak, ja tutaj mam na dobę 3900, 3900 potencjału, jak tylko zrobiłem to, co zrobiłem i utrzymam tylko to teraz, nic więcej nie będę robił, praktycznie przez kolejne 80 dni, czyli to nie będzie przez 2 tygodnie, tak, no bo nie zdobyłem tego w ciągu, ale no i tak mi leciało więcej, czyli no, powiedzmy sobie, że i tak się opłaca, tak, a niech będzie 3000, czy 2000, i tak jest bardzo dużo. A 22 na dobę, no to z takiej jednej, która ma 3 na 3, a tam to mi nic nie zajmuje, tylko powalczyłem sobie i zdobyłem to, to jest niewyobrażalnie więcej, tak, także na pewno się opłaca robić, jeżeli chce się rozwijać gildię, i tyle w tym temacie, tak, także nie wiem, czy tutaj jest dziennik, jeżeli ktoś chce widzieć, co się zdobyło, kiedy się zdobyło, kto zdobył i tak dalej, to można, prawda, sprawdzić. Ja tymczasem dziękuję. To wszystko, co chciałem wytłumaczyć w tym temacie. Na pewno opłaca się robić przez komputer, żeby się dogadać z ludźmi na czacie gildii. Jeżeli coś to robi na komórkach, wypada mieć dodatkowy czat. To jest warto, jeżeli razem chcemy coś zaatakować, czy to WhatsAppa, czy to Discorda, czy jakiegoś innego Discorda, prawda, bo inaczej komunikacja zawodzi i potem robią się bałagany w gildiach. Ja tymczasem dziękuję, pozdrawiam, hej.